Z noworocznej filmowej oferty Mediateki wybrałam na dziś kilka propozycji, na które chciałabym zwrócić Państwa szczególną uwagę. Karski i Władcy Ludzkości. Film wybitnego dokumentalisty Sławomira Grunberga o Janie Karskim, emisariuszu podziemnego państwa polskiego, potajemnie wysłanym do warszawskiego getta. Misją jego było rozeznanie w sytuacji Żydów przed dzień tak zwanego ostatecznego rozwiązania. Celem natomiast przekazanie wstrząsających informacji na temat Holokaustu. Film został zrealizowany w nowatorskiej formule łączącej unikatowe materiały archiwalne oraz sekwencje animowane. Swego rodzaju hasłem reklamowym dla filmu jest porównywanie postaci Karskiego do filmowego Jamesa Bonda. Czy adekwatny? Nie wiem, natomiast jeśli dzięki temu większa część, zwłaszcza tej młodszej publiczności, zainteresuje się tematem, myślę, że sformułowanie to jest jak najbardziej uzasadnione. Body, Ciało Małgorzaty Szumowskiej to tytuł, który już jest rekomendacją samą w sobie. Zdobywca wielu filmowych statuetek na najważniejszych polskich oraz zagranicznych festiwalach. Aktorskie trio Janusz Gajos, Maja Ostaszewska oraz debiutantka Justyna Suwała to majstersztyk aktorskiego talentu, doświadczenia i świeżości. Szumowska, oswajając tutaj temat śmierci, jak również radzenia sobie z nią tych, którzy zostają, nie stroni od czarnego humoru oraz przytyków wobec szarej polskiej rzeczywistości. Propozycja jak najbardziej na poważnie, natomiast z dużą dawką zdrowego dystansu oraz ironii. Miłośnikom filmu kostiumowego proponuję Z dala od zgiełku. Ekranizacja klasycznej powieści Thomasa Hardy'ego, Prowincja, XIX-wieczna Anglia, młoda kobieta. Jest to główna bohaterka grana tutaj przez Carey Mulligan. Otrzymuje w spadku wielką farmę i postanawia zawalczyć o jej utrzymanie, jak również o swoją niezależność w świecie zdominowanym przez mężczyzn. O względy silnej i pięknej kobiety zabiega trzech dżentelmenów. Tak najzwięźlej można byłoby skrócić fabułę filmu. Trochę dla romantyków, trochę dla feministek, na pewno dla wszystkich, którzy w kinie zwracają uwagę i doceniają imponujące zdjęcia oraz tak jak w tym przypadku, idealnie wkomponowaną muzykę. Nowa dziewczyna i nowy film wybitnego francuskiego twórcy Francisa Ozona. Reżyser filmów takich jak Osiem kobiet, U niej w domu, Młoda i piękna, Basen, po raz kolejny podejmuje wątek kobiecości. Powiedziałabym, że w sposób dosyć przewrotny i nieoczywisty. Historia dotyka kilku kontrowersyjnych wątków i myślę, że jest to propozycja raczej dla tak zwanego bardziej wyrobionego widza. Idealna również dla wszystkich fanów twórczości Pedro Almodovara. Mały Książę. W 1974 roku Stanley Donen przełożył treść Małego Księcia na język filmu. Była to adaptacja dosyć bezpośrednia, utrzymana w konwencji musicalowej. 40 lat później to samo wyzwanie podjął Mark Osborne. Reżyser chciał oczywiście zachować ducha oryginału, ale jednocześnie nadać Małemu Księciu pewną nową, nieznaną dotychczas perspektywę. Usytuował go w kontekście bardziej współczesnym. Myślę, że jest to filmowo-literacka przygoda dla wszystkich tych, którym wydawało się, że znają treść Małego Księcia na pamięć, jak również dla tych, którzy Małego Księcia być może jeszcze nie poznali. W zasadzie jest to propozycja dobra dla każdego. Do zobaczenia.